Jest jedno takie miejsce na świecie, gdzie każdego roku o tej samej porze ludzie zastygają na ulicach, składając hołd bohaterom. Powstanie Warszawskie jest jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Polski. Było największym podziemnym zrywem w czasie II wojny światowej. I choć od tamtych wydarzeń upłynęły 72 lata, pamięć o nich nie przemija. Przeciwnie, kolejne pokolenia z uznaniem i pokorą mówią: pamiętamy. Muzeum Powstania Warszawskiego zostało otwarte 31 lipca 2004 roku. Powstało z inicjatywy ówczesnego prezydenta Warszawy Lecha Kaczyńskiego. Co roku odwiedza je pół miliona osób. Skąd ten fenomen? Było pierwszym tak nowoczesnym muzeum w Polsce i stało się wzorem dla innych tego typu placówek, nie tylko w kraju. Obok fotografii i przedmiotów z Powstania Warszawskiego największym skarbem z tamtego okresu są świadectwa i opowieści ludzi, którzy przeżyli. Stworzono Archiwum Historii Mówionej. Składa się na nie blisko 3000 nagrań wywiadów z powstańcami. Pracownicy muzeum poszukują kolejnych osób, których wspomnienia można by uwiecznić. Bo muzeum to nie jest tylko miejsce pamięci samego zdarzenia, ale miejsce pamięci o ludziach, którzy wtedy walczyli.
W zależności od czasu trwania tego powstania. W pierwszych dniach to była euforia, był zachwyt, który jakoś dość szybko przeminął, bowiem później, gdy było coraz ciężej nie tylko nam, ale i mieszkańcom, ponieważ Niemcy mordowali mieszkańców, nękali nas bombardowaniami.
Jesteśmy na ulicy Grażyny 13. Tuż przed wybuchem powstania pani była właśnie w tym miejscu.
Tak jest. Przyjechałam rikszą z ulicy Leszno, pędziłam na godzinę 5, bo o 4 dostałam telefon, że mam się zgłosić w dzielnicy, której nigdy przedtem nie byłam.
I co pani wtedy czuła? Wiedziała pani, że za chwilę wybuchnie powstanie? Jest pani w zupełnie obcym miejscu?
Już była, tak. Człowiek wtedy wszystko brał dobrą monetę, że tak musiało być.
No, nie było czasu na zastanowienie, dlatego że jak wyszłam o 5:00, to już był atak niemiecki tutaj z Grażyny, nie Grażyna, Pułaska przy Grażyny. Na rogu była Wedel, gdzie Niemcy byli i oni już nas zaczęli, po godzinie 5 już nas atakowali. Ja się dostałam tutaj do grupy ludzi, dowódcy nie znałam, wszystkich, nie, nikogo, tylko mi powiedzieli, jesteś z nami. To wszystko, bo wszyscy zginęli potem na Pułaski, także ja zostałam sama. Spadła bomba na Pułaski, jak bomba trzasnęła, to wszyscy zginęli, a ja z tyłu miałam otwór do piwnicy taki przygotowany dopiero do budowy domu i ja zleciałam tam. I jeszcze potem gruz, z tym, że musiałam pewnie krzyczeć, musiałam się odzywać, bo po kilku godzinach oddział mojego wujka akurat, który też był na Mokotowie, wyciągnął mnie.
W Muzeum Powstania Warszawskiego można zobaczyć m.in. Goliata. To bezzałogowa tankietka, mina wypełniona materiałem wybuchowym o wadze od 50 do 75 kg. Miał zasięg rażenia od 800 do 1500 metrów. Eksplodując, burzył mury i torował drogę dla piechoty. Dwa Goliaty były w stanie obrócić w gruzowisko pięciopiętrową kamienicę. Te pojazdy czarno wpisały się w historię powstania. Katedra była dwukrotnie atakowana przez Goliaty, prawda?
Tak, Stare Miasto było niezwykle ważne zarówno dla nas, bo pamiętajmy, że to jest święte miejsce dla całej Warszawy i walka tutaj miała też charakter symboliczny. Walczymy blisko Zamku Królewskiego, blisko Starego Miasta, rynku Starego Miasta, blisko katedry w końcu, dlatego no, tutaj musimy się wyjątkowo poświęcić. Z punktu widzenia Niemców Starówka to obszar blisko Wisły, dlatego również zależało im, żeby jak najszybciej zdobyć ten obszar, żeby uniemożliwić ewentualny desant na przykład wojsk radzieckich z Pragi tutaj i odciąć Polaków od jakiejkolwiek właśnie pomocy z drugiego brzegu Wisły. Tak więc dla dwóch stron Stare Miasto miało wyjątkowe znaczenie.
W jakim stopniu za pomocą Goliatów katedra była zniszczona?
Wojska niemieckie wybierają kanonie i z tej strony podchodzą Goliaty, robią dużą wyrwę w murze zewnętrznym świątyni. Przez tę wyrwę właśnie wchodzi piechota niemiecka tam do środka, do katedry. W historii Polski, mierzonej naprawdę od 1000 lat, moglibyśmy tylko wskazać dwie świątynie, dwa momenty, gdzie tak zażarcie walczono W środku kościoła, przecież każdemu z nas kościół się kojarzy z miejscem wyciszenia, z miejscem odprawiania nabożeństw, a na pewno nie strzelania, nie rzucania granatami, nie umierania w końcu. A tak właśnie było w Katedrze Warszawskiej w roku 1944 i chyba tylko moglibyśmy to porównać do obrony Jasnej Góry w 1655 roku podczas potopu szwedzkiego. Tutaj w środku były barykady przez nawę główną. Niemcy byli w nawie głównej oraz na chórze, skąd razili powstańców miotaczami ognia. Nasi żołnierze z batalionu Bończa, z batalionu Wigry, z batalionu Gustaw, jeszcze raz przypominam, te staromiejskie, waleczne, jakże bohaterskie oddziały walczyły głównie w zakrystii, były w zakrystii oraz w kaplicy Baryczkowskiej. Także w środku są walki. My strzelamy, to znowu Niemcy rażą nas, a mieli więcej broni maszynowej, mieli chociażby miotacze ognia. I mimo to, pamiętajmy, od 12 sierpnia nie mogą zdobyć katedry. Dopiero posiłkują się lekkimi nosicielami ładunków wybuchowych Goliat, podprowadzają od strony Dziekanii, wchodzą kolejne oddziały niemieckie i 28 sierpnia już w końcu katedra pada. Ale to było aż kilkanaście dni bohaterskiej obrony. Przy takiej dysproporcji sił, przy takiej różnicy uzbrojenia.
Po stronie powstańców uzbrojenie było największym problemem. Na 25 osób przystępujących do walki tylko jedna była uzbrojona. Powstańcy dysponowali niemal wyłącznie bronią ręczną. Amunicji wystarczało na 2-3 dni walki. Niedostatki uzbrojenia starano się kompensować improwizowanymi konstrukcjami, takimi jak samochód pancerny Kubuś. Jest to jedyny pojazd pancerny skonstruowany przez ruch oporu w trakcie II wojny światowej. W Muzeum Powstania Warszawskiego możemy oglądać jego replikę. A w Muzeum Wojska Polskiego oryginał. Kubuś został zbudowany w ciągu 8 dni w warsztacie samochodowym na Powiślu u zbiegu Tamki i Topiel. Właściwie ze względu na swoje przeznaczenie to jest transporter opancerzony. Brał udział m.in. w ataku na Uniwersytet Warszawski. Kubuś jest jedynym oryginalnym zachowanym samochodem pancernym polskiej konstrukcji. To replika słynnego Liberatora KG-890 GRS. Amerykański samolot w barwach brytyjskiego RAF-u z polską załogą. Pilotowany przez kapitana Zbigniewa Szostaka niósł pomoc powstańczej Warszawie.
W Muzeum Powstania Warszawskiego znajduje się replika Liberatora. To jest replika konkretnego modelu. Czy my znamy jego historię?
Ten Liberator, który tutaj znajduje się w naszym muzeum, to Liberator B-24J. Liberator, który upamiętnia załogę kapitana Zbigniewa Szostaka, która 7 razy leciała do Warszawy. Niestety ten 7. raz był tragiczny. Rozbili się zestrzeleni przez Niemców koło Bochni.
Ten los podzieliło więcej samolotów.
Około 300 samolotów dotarło nad naszą ukochaną stolicę. Niestety ponad 40 rozbiło się zestrzelonych przez Niemców. Musimy pamiętać, że te samoloty leciały z bazy głównie w Brindisi, we Włoszech, pokonywały ponad 1400 kilometrów i z powrotem, ponieważ Józef Stalin nie zgodził się na międzylądowanie na lotniskach, które były już w rękach Sowietów.
Polskie państwo podziemne w czasie II wojny światowej to fenomen. Nigdzie na świecie, w żadnym czasie i miejscu nie było struktur państwowych działających w konspiracji. Istniało sądownictwo oraz departamenty rolnictwa, przemysłu czy oświaty. Na terenie generalnego gubernatorstwa utworzono prawie 2000 szkół średnich. W czasie wojny studia ukończyło prawie 10 tysięcy studentów. To prawda, że wtedy Niemcy pod koniec wojny w ramach swojego wywiadu stworzyli taką komórkę, która miała badać struktury polskiego państwa podziemnego i AK, bo mieli taki plan, że po przegranej wojnie odtworzą takie struktury u siebie.
Tak, to prawda. W momencie, kiedy już zdawano sobie sprawę doskonale z tego, że przegrywają wojnę, Niemcy powołali specjalną komórkę, która zajmowała się studiowaniem struktur całej polskiej konspiracji, jak było zbudowane podziemne państwo polskie, jak była zbudowana i funkcjonowała podziemna armia, po to, żeby rzeczywiście w przyszłości u siebie móc coś podobnego zorganizować na wypadek innej okupacji.
To tylko dowodzi tego, co powiedzieliśmy wcześniej, że to prawdziwy fenomen.
Tak, to był naprawdę fenomen, łącznie z tym, że o czym nieczęsto się wspomina, a szkoda, bo to było ogromne poświęcenie pokazujące no, niezwykłe bohaterstwo jednak nas jako Polaków. Zorganizowano wywiad, który był najlepszym wywiadem w Europie w tamtym czasie.
Przy Alei na Skarpie w Warszawie znajduje się Muzeum Ziemi. W połowie września w czasie Powstania Warszawskiego toczyły się tu zacięte walki, których ślady można znaleźć do dziś. Jakie walki w czasie powstania toczyły się w tym budynku?
Ten dom razem z całym terenem stanowił taki ważny punkt oporu powstańców, bardzo ważny też ze względu strategicznego, dlatego że ten teren był takim łącznikiem pomiędzy Śródmieściem Południowym a Czerniakowem. Tutaj te tereny były też poryte rowami łącznikowymi, którymi powstańcy pod ostrzałem niemieckim silnym się przemieszczali. Ostrzał szczególnie był z Muzeum Narodowego i też przez długi czas z gmachu Imki.
No i o ten budynek też toczone były ciężkie boje, szczególnie tutaj się wsławiły takie dwa bataliony powstańcze, batalion Miłosz i Miotła. To one właśnie ten największy odpór dawały tym atakom niemieckim.
W tym miejscu znajdują się ślady krwi powstańca. Czy wiemy, kim była ta osoba?
Znaczy wiemy tylko tyle, że był to żołnierz, który obsługiwał granatnik przeciwpancerny Piata, który ostrzeliwał niemieckie działa szturmowe, sztuk 40 prawdopodobnie, które atakowały ten budynek od strony Sejmu. No i on właśnie został ranny w wyniku tego ostrzału tych dział szturmowych. Został ranny prawdopodobnie w okolicy nerek, bo takie informacje też się w relacjach powstańców pojawiały. No i tutaj w to miejsce został złożony. No niestety z imienia i nazwiska tego człowieka nie znamy.
Co wspólnego ma pomnik warszawskiej Syrenki z Powstaniem Warszawskim? Do rzeźby Syrenki pozowała przed wojną Krystyna Krahelska, która w powstaniu była sanitariuszką dywizjonu Jeleń. Czym Krystyna Krahelska zasłużyła się w powstaniu?
Krystyna Krahelska walczyła jako sanitariuszka, udzielała pomocy rannemu koledze, kiedy dosięgły ją niemieckie kule. Dostała 3 strzały w klatkę piersiową. Leżała 1 sierpnia do wieczora, zanim koledzy zaprowadzili ją do punktu sanitarnego. Niestety po operacji nad ranem zmarła. Krystyna Krahelska jest upamiętniona u nas w muzeum chociażby tym pomnikiem. Przed wojną Krystyna Krahelska pozowała do pomnika Syreny dłuta Ludwiki Niczowej. To jedyny pomnik, który ocalał z zawieruchy II wojny światowej.
Pisała wiersze, więc musiała być bardzo wrażliwa.
U nas w muzeum, jadąc windą, możemy posłuchać jej pięknej pieśni Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami. Jakże głębokie słowa, tak chętnie śpiewane wtedy, 72 lata temu, ale również dzisiaj.
System kanałów Warszawy był wykorzystywany w czasie Powstania Warszawskiego do łączności, transportu broni i amunicji, a następnie ewakuacji ludzi z upadających dzielnic. To właśnie Plac Krasińskich odegrał kluczową rolę w ewakuacji Starego Miasta, która rozpoczęła się pod koniec sierpnia. Jednego dnia do zejścia tym kanałem na skrzyżowaniu ulic Długiej i Miodowej czekało kilka tysięcy osób. No idziemy zaledwie przez chwilę, a mogę powiedzieć, że już to czuję w kręgosłupie. To bardzo niewygodna pozycja, a przecież powstańcy chodzili tak Znacznie dłużej. Tutaj w muzeum znajduje się replika kanałów, jakich używano do komunikacji i do ewakuacji.
Ta replika pokazuje, jak w rzeczywistości te kanały wyglądają pod względem rozmiaru, jak i kształtu. To nie były budowane dla ludzi, żeby nimi chodzili, tylko dla odprowadzania ścieków. Natomiast w powstaniu stały się w pewnym momencie koniecznością przemykania się pod pozycjami Niemców. Po prostu komunikacja ulicami miasta była zbyt niebezpieczna, bądź też wprost niemożliwa.
Ale czy używanie kanałów do transportu, do ewakuacji to był plan, czy to się stało spontanicznie?
A nikt nie zakładał używania kanalizacji do walki, natomiast to stało się w momencie, kiedy Niemcy podzielili miasto w zasadzie na części, każdą z części otaczając swoimi siłami, więc komunikacja, łączność była mocno utrudniona i to dziewczyny wpadły na pomysł, żeby przemknąć się pod pozycjami Niemców właśnie kanałami. To chodzenie kanałami nie było takie proste. Tutaj w muzeum to jest to ekscytacja, tak? Bo wchodzimy do ciemnego pomieszczenia, trzeba znaleźć wyjście na własną rękę, nie znając drogi, natomiast w rzeczywistości to było dużo, dużo trudniejsze i tragiczniejsze.
No właśnie, musimy pamiętać, że to jest tylko replika, ale w rzeczywistości tam panowały zupełnie inne warunki.
A raz, że nieczystości, to co spływa z toalet, przecież to wszystko płynie kanalizacją, plus do tego oczywiście te ciemności, które mocno utrudniały poruszanie się.
Czy są jakieś dokumenty, czy przekazy na temat tego, jak ludzie się zachowywali, jak reagowali na długie przebywanie w takich warunkach?
Są wspomnienia powstańców i o ile zorganizowana ewakuacja Starówki, to głównie trudność polegała na długości chodzenia, że 5-7 godzin bez możliwości wyprostowania się, przyjęcia normalnej naszej pozycji.
No właśnie, pamiętajmy, że to jest nienaturalna pozycja.
Tak. Ból kręgosłupa, więc tak jak często słyszało się od powstańców, oni nie pamiętali, że byli głodni, spragnieni. To, co oni pamiętają z przejścia kanałami, to jest ból kręgosłupa po tylu godzinach wędrowania. Nie mówiąc już oczywiście o tych odrażających rzeczach, na które się natykali w czasie chodzenia kanałami, typu trupy, po których po prostu chodzono.
No i jeszcze utrata poczucia orientacji, tak? Do tego dochodzi
To jest tak, klaustrofobia, co prawda, jeżeli jesteśmy w sytuacji zagrożenia, to pokonuje się tą klaustrofobię, co nie zmienia faktu, że rzeczywiście w momencie, kiedy ludzie czuli się zagubieni w tych kanałach, to tracili zmysły.
psychiczny odbiór tego wszystkiego.
Są znane przypadki, kiedy ludzie nigdy nie wyszli z kanałów tylko dlatego, że oszaleli po prostu.
My siedzimy przed ścianą pamięci. Na tej ścianie są tysiące nazwisk, ale wiem, że wśród nich jest jedno szczególnie ważne dla pana.
Tak, to są takie bardzo, bardzo ciepłe, serdeczne wspomnienia po moim koledze, przyjacielu z konspiracji właśnie z Pułku Armii Krajowej Baszta. Dosłownie 2-3 dni przed powstaniem Wraca grupka chłopaków z partyzantki, tych naszych kolegów. Między innymi jest tak właśnie ten mój taki serdeczny przyjaciel, Kazik Tesławski, pseudonim Racuch. I przywiózł mi tą piękną piosenkę Dziś do ciebie przyjść nie mogę, którą ile razy teraz słyszę, to wspominam tego Kazia. A jakie były jego losy po tym? Co jeszcze utrwala tą moją pamięć o nim? Stoimy już po otrzymaniu broni od dowódcy kompanii przed samym wyjściem do akcji, do powstania na terenie wsi Zagościniec koło terenu wyścigów konnych. Mamy atak, nasz batalion Karpaty ma atakować wyścigi konne. I stoimy we trzech, właśnie ten Kazik, drugi Adam Szpaderski, pseudonim Kordian i ja, Genek Tyrajski, pseudonim Sęk. I ten Kazio, który zawsze pełen dobrego humoru, pełen zawsze jakichś żarcików, tego, stoi jakiś zamyślony, oczy gdzieś tam w przestrzeń. Ja do niego: Kaziu, co ty taki? A tu w tej chwili padają od niego, z jego ust słowa. Wiecie co, tutaj to lepiej chyba dostać od razu w łeb, jak być rannym. Był pierwszym poległym w naszej kompanii. Dosłownie przewidział własną śmierć. I to powoduje, to połączenie tych jego losów z tym, że on mi przywiózł tą piękną piosenkę Dziś do ciebie przyjść nie mogę z partyzantki. To jedna z bardzo niewielu piosenek partyzanckich rzeczywiście napisana na partyzantce, nie w Warszawie, tak jak Krystyna Krahelska pisała Hej chłopcy, bagnet na broń, czy jakieś inne piosenki. Tylko ta piosenka rzeczywiście powstała na partyzantce. A przy tym kto zna, to wie, że to jest naprawdę piękna melodia. Ile razy słyszę tą piosenkę Dziś do ciebie przyjść nie mogę, to widzę tego Kazia stojącego przed tym wyjściem do akcji z tą jakąś dziwną miną.
Z tą taką myślą.
I stąd to wspomnienie o nim ma dla mnie takie ogromne jakieś wewnętrzne znaczenie.
Co pan sobie myśli, jak pan widzi, jakie tłumy, i to nie tylko Polaków, ale ludzi dosłownie z całego świata odwiedzają muzeum?
Wszyscy powstańcy są bardzo zadowoleni z tego, bo to utrwala pamięć o powstaniu. Pamięć w następnych pokoleniach. Przecież my jesteśmy, ja mówię, ja byłem młody chłopak 18 lat, a dzisiaj co mam? No, 10 lat do setki. Tak? Także ja mówię, my jesteśmy pokoleniem odchodzącym, więc na pewno chcielibyśmy, żeby jak najlepsza ta pamięć o powstaniu pozostała. Więc jeśli to muzeum jest tak przyjmowane, że to odwiedza je bardzo wiele osób, I nawet powiedziałbym, że bardzo wiele, nawet może większość młodzieży, młodego pokolenia.
Jest ich tu bardzo dużo, to prawda.
To jest to, tak jak żeśmy tu dzisiaj oglądali. Także ja uważam, że to bardzo dobrze, że tak jest, bo to po prostu będzie utrwalało pamięć o Powstaniu Warszawskim, na czym nam bardzo zależy. To zrozumiałe.
Przez 63 dni powstania zginęło około 20 tysięcy żołnierzy i prawie 200 tysięcy cywilów. Na skutek systematycznego wyburzania miasta przez Niemców zniszczeniu uległa większość zabudowy lewobrzeżnej Warszawy, w tym setki bezcennych zabytków oraz obiektów o dużej wartości kulturalnej i duchowej. W Muzeum Powstania można zobaczyć film zarejestrowany z pokładu Liberatora lecącego nad miastem, ukazujący zrujnowaną Warszawę. Spacerując po warszawskiej Starówce czy Woli możemy natknąć się na podziurawione ściany. Te zniszczenia to pozostałości po wojnie i Powstaniu Warszawskim. Ale nie tylko one przypominają o tych wydarzeniach. Muzeum, które praktycznie oddziałuje na wszystkie zmysły, w niecodzienny sposób przenosi odwiedzających do roku 1944. Wizyta w muzeum to obowiązkowy punkt dla każdego, kto chce zrozumieć wydarzenie, jakim było Powstanie Warszawskie.